City one.
Aha, ten Ensok, kurwa, co piknie, to łeb strzeli. Jebany cheater, pierdolony.
dwieście, trzysta sześćdziesiąt herców. sześćset F P S.
Nie, człowieku, on zawsze jak piknie, to łeb strzeli. Szybciej wcelowany niż W P.
sześćset F P. Nie wiem, my na samych pro już się trafiamy dzisiaj. E, na kogo my gra...
Ensok jest odjebany.
Na kogo my gramy, człowieku, ja nie wiem.
Ensok jest odjebany, po prostu, kurwa, jest odjebany.
Nie wiem, mi się- kurde, nie chce mi się wierzyć, wiesz, bo...
There was fuck aim.
Pięć głów, pie, pięć głów z digla i teraz jestem wcelowany idealnie, a ten pikuje z łbem. Od razu prefire w ciebie jeszcze za tym potem.
Nie wiem, o co chodzi w ogóle, człowieku, nie?
A one H P cwel jebany.
I can flash behind you, wait. Watching.
Jeszcze na kucaku, człowieku, stałem w apsach. Teraz się celowuję chyba w łeb, a nie w kucaku.
Underpass, under fucking.
Underpass forty-two.
Nie, nie wiem, o co chodzi. <clears throat>